Cześć widzowie, witam was w najnowszym...
Nie odezwałeś.
Kurwa, od nowa. Cześć widzowie, witam was w najnowszym odcinku, ze mną jest Bandura, Kiera, Merghani i Mor i Wronek, siemanko.
Siemaneczko, siemaneczko.
trzy, dwa, jeden, Bungee, zaczynam
Siemaneczko,
Siema,
odcinek.
siemaneczko!
siema.
A w dzisiejszym odcinku nagramy nutę. O, jo, jo, ej. Aha. I jebniemy.
Matko, matko, Jaśko idzie!
Idzie, idzie. Trrr, trrr. I razem. Ej, ej. W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mojego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jesteś młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kuna boi, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omanił? Jasienkowa oczka, jasienkowa oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omanił? Jasieniówkę oczka, jasieniowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasienkowe oczka, jasienkowe oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Jasienkowe oczka, jasienkowe oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Ba, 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 to me, po, to me, po, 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 this is me, po, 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 this is me, dzinold, M V P, o. T, T, P, T, T, P, P. P, P, P. Razem. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda? Ja, żem była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku mój. Ja, ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku jej. Ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochanecku jej. Jaki za odcineczek? trzy, dwa, jeden. Bungee!
Bungee!